Dzień dobry bądź dobry wieczór. Witam wszystkich zagorzałych matematyków oraz uczniów przygotowujących się do matury. Dzisiaj zrobimy sobie zadanie piąte z tegorocznej matury 2024. Zadanie to jest o logarytmach i postanowiłem, że zrobię o logarytmach, dlatego że wiele moich uczniów, tak samo jak widzę, powiedzmy rówieśników, nie bardzo potrafi logarytmy, a one są bardzo kluczowe, żeby uzyskać dobry wynik na maturze, ponieważ są na każdej maturze rozszerzonej z matematyki. Dlatego zajmiemy się tym tematem. I tak, przed tym jak zaczniemy robić to zadanie, to jeszcze warto sobie przypomnieć parę własności logarytmów, bo one są no, niezbędne. Zatem tak, może najpierw zadajmy bardziej podstawowe pytanie, czym jest logarytm? I teraz, jeżeli wyobrazimy sobie takie równanie, no nie musimy sobie wyobrażać, jest tutaj na ekranie, a do potęgi n jest równe c. To czym jest logarytm? Logarytm to jest tak naprawdę ta liczba n. On odpowiada nam na pytanie, jaka jest liczba n. W zależności od liczby a i w zależności od liczby c. To jest tak jakby funkcja. Także logarytm a, baza a z c jest równa n. Ponieważ, czyli tak naprawdę a do jakiej potęgi równa się c. No i logarytm odpowiada na to pytanie. Tak? Logarytm z a do c to jest ta odpowiedź. Tak wygląda funkcja logarytmiczna. Tutaj akurat baza jest 10, dlatego dla dziesiątki jest 1, rzecz jasna, no bo 10 do jakiej potęgi równa się 10. No to do pierwszej, rzecz jasna, prawda? I teraz tak, tutaj mamy parę własności. Te własności na pierwszy rzut oka mogą wyglądać bardzo, bardzo groźnie, natomiast myślę, że nie ma żadnego problemu w zapamiętaniu ich, po prostu trzeba sobie je wyprowadzić. Ja tutaj nie będę ich wyprowadzał, ponieważ to zajęłoby, no tak powiedzmy, z 10 minut, żeby wszystkie wyprowadzić, natomiast myślę, że da radę to samemu zrobić, choć też jest taka możliwość, że są w kartach maturalnych. Tego akurat nie wiem, bo nigdy nie patrzyłem te wzory w kartach maturalnych. Natomiast tak, jeszcze skupmy się na trzecim. N należy do rzeczywistych, to znaczy, że ten wzór będziemy używać do zmiany bazy w logarytmach, jeżeli będziemy chcieć zmienić bazę. Ale tak, reszta, najważniejsze to są te dwa wzorki, czwarty i piąty, bo one są najbardziej podstawowe, myślę, że też na maturze podstawowej one są wymagane, choć też nie wiem, ale warto, no na pewno trzeba je znać. Czwarte i piąte szczególnie. Wykaż, że jeżeli log 5,4 to a, to log 4 z 3 to b oraz log 4 z 3 to b, to log 12 z 80 to jest 2a plus 1 podzielić na a razy 1 plus b.
No dobrze, przede wszystkim trzeba zauważyć, że mamy coś podobnego w log 4 5 4 i log 4 3. I tym podobieństwem jest ta czwórka. I teraz dlaczego zajmujemy się, dlaczego w ogóle mówię o tej czwórce? Będziemy musieli mieć dwa logarytmy, które mają identyczną bazę, bo jak zauważyliśmy wcześniej we własnościach, prawie wszystkie te wzorki odpowiadają dwóm logarytmom, które mają tą samą bazę. A tutaj mamy różne bazy, więc nie możemy ich użyć, a musimy mieć te bazy takie same, żeby ich poużywać i jakoś to przekształcić, zmanipulować tę frakcję. Więc mamy taki wzorek, który też był na początku pokazany. Logarytm a do a z c równa się 1 podzielić logarytm c z a. Czyli odwrotność i się wymieniają, prawda? Robimy odwrotność i wtedy wymieniają się te literki. Zatem możemy zrobić sobie to z logarytmem a i dostaniemy coś takiego, że 5 czterech to 1 podzielić na 4 z 5. I jak sobie wyznaczymy ten log 4 z 5, który nas interesuje, to dostaniemy coś takiego. To będzie po prostu 1 podzielić na a, no bo jest odwrotność, ok? I teraz to jest bardzo przydatne, ponieważ mamy logarytm 4 i logarytm 4, bo b już ma logarytm 4 domyślnie, więc już mamy dwa logarytmy. I już teraz będziemy mogli z tym jakkolwiek pracować. I teraz tak, zajmiemy się logarytmem 12 z 80, bo jak widzimy 12 to nie jest dobra baza, to jest baza, która jest bardzo problematyczna, więc musimy sobie ją zmienić. I tym wzorkiem zmienialiśmy bazę, tak jak powiedziałem na początku, więc zmieńmy sobie ją. Logarytm 12 z 80 to jest logarytm 4 z 80 podzielić na logarytm 4 z 12. Ok, ma sens. I teraz dalej, rozbijmy sobie 80. 16 razy 5, a 12 4 razy 3. Ma sens? I teraz tak, mamy ten wzorek, czyli że mnożenie to się rozdziela na dodawanie, tak? I dobra. Zróbmy to. Dostajemy coś takiego. I to być może wygląda jeszcze źle, ale mi się wydaje, że większość z Was już powinna dopatrywać się, do czego zmierzam. Ok, wyczyśćmy sobie kartkę i lecimy dalej. Wiemy, że logarytm 4 z 16 jest równe 2, ponieważ 4 do kwadratu równa się 16, tak? 4 do jakiej potęgi to 16 do potęgi drugiej. Tak samo 4 do jakiej potęgi to 4 do potęgi pierwszej. Ok, czyli upraszczając mamy 2 plus logarytm 4 z 5 podzielić na 1 plus logarytm 4 z 3. I myślę, że już każdy zauważył, że te wartości logarytm 4 z 5 oraz logarytm 4 z 3 posiadamy. Zatem wstawiamy sobie.
Dostajemy 2 plus 1 podzielić na a, podzielić 1 plus b. Jak przemnożymy sobie przez a podzielić na a, to ta frakcja zmieni się w to, co chcemy, czyli 2a plus 1 podzielić na a 1 plus b. I to jest już odpowiedź do tego zadania. Dzięki.